BBS, witam, witam, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie kanał Tiger Bonzo Short tego typu. Dziękuję, że wchodzicie, udostępniacie kanał. Zapraszam na mój TikTok, tego oficjal, tego typu, Tiger Bonzo Official, tego typu. Bardzo się cieszę, będę tu mi się kręci, tego typu, bo będę tutaj grzał obiad tego typu, jestem po pracy. Benek, chodź tu. Macie Benka tego typu. On się musi kręcić. Fajny ten Benek. Co tam? Idź sobie, bawcie. Mamy jeszcze zupę pomidorową tego typu, to co robiliśmy wczoraj, tego typu. Kluski jeszcze mamy. Dokładam klusek do garnka. Tego typu. Muszę Benka wziąć, dać Amciu, bo widzę, że się łasi tego typu. Słuchajcie, no bo tam na TikToku tam rozmawialiśmy wczoraj w sprawie tego wszystkiego właśnie, tego typu. Co Benek się kręcisz mi? Wszystkiego. Co w sprawie bonusa, BGC, Bodychrista, Wuwunia, tego typu. Słuchajcie, powiem wam tak. Wuwunio się do dziś nie odzywa. Tego typu. Jak się mówi, obsał zbroję tego typu. Wuwunio. To jest proste jak dłut. Tego typu. Właśnie. A w sprawie Bodychrista tak tłumaczyłem wam tego typu, że bez Wuwunia nie istnieje Bodychrist tego typu. Widzicie, co się doczyniło. Sam sobie Bodychrist strzelił w kolano, można to powiedzieć, tego typu. Dlatego tak się skończyło, jak się skończyło, że Nie ma fejmu. No musi na dolero do, jak on się tam, no nie, nieważne. Na niepełnosprawne osobie zarabiać. No to trochę to jest słabe dla mnie. Tego typu. Tak jak wytłumaczyłem wam. Ja po prostu stworzyłem sam ten film od podstaw. A Body Christ, jak był u Wunia, to Wunio jego wypromował. Ale co z tego, że Wunio jego wypromował, jak wiadomo, że bez Wunia zginął Body Christ tego typu. No słuchajcie, no to proste i logiczne myślenie tego typu. Jakby Body Christ do mnie atakował takim zachowaniem i inne rzeczy. Wiecie, powiem wam tak, tak szczerze otwarcie. Mi tam nigdy nie zależało, żeby być w Palhas TV tego typu, bo jakoś tam czułem się chujowo i to nie przeszkadza, że mnie nie ma. Wolę samemu coś zrobić, niż ktoś na mnie, żeby żerował i na mnie kasę trzepał tego typu. Właśnie. Czekajcie, bo będę już zjadł tego typu. To wiecie. Mi to nie przeszkadza w ogóle. Ale dla Bodiego to przeszkadza na pewno, bo tak. Jakby miał fame, to by nie robił lufę donatową chlaniu tego typu. To jest pierwszy problem. To jest proste jak lufę tego typu. No ale słuchajcie. Dla mnie jest człowiekiem spalonym, Body Christ. Tego typu. Proste jak to. A słuchajcie, słyszeliście o tym, że Daniel Magical chciał dać kwiaty Nikolce. Ona mu odmówiła. No, słuchajcie. Daniel Magical myślał, że Nikola wróci do niego. To było wiadomo od początku, że ona do niego nie wróci. A on się łasił jako piesek, Daniel Magical do niej, z kwiatami. No i co wyszło? Dostał kopa w dupę. Tego typu. Co, Benek? Co się tak łasisz? Chodź. Co tak się łasisz? Tego typu.
To on myślał, że ona wróci do niego? Jak fama weszła cała, że ona na dziecko chciała złapać jego, tego typu i inne rzeczy. No to słuchajcie, no. Ja też bym tak się nie zgodził. Tego typu. Proste jak drut. Właśnie. Proste jak drut. To nie wiem, czy Dani Magical chciał, żeby ona wróciła. Ja to bym nie chciał mieć taką kobietę, która zrobiła mu rogi. Bo ona będzie robiła mu rogi, a on głupi będzie się cieszył, że ją kocha. No gdzie jest ta miłość? Inaczej się mówi chora miłość. Tego typu. To jest chora miłość, słuchajcie. Jak kogoś się kocha, to się kocha, a nie się zostaw na lodzie. Ja z Kobrą jesteśmy już 11 lat. Po ślubie, tak to liczyć 3 lata do tego, no to macie 11, 12, 13 lat jesteście ze sobą. I się kochamy. Tego typu. Nie. Wiadomo, że w każdym związku są jakieś tam kłótnie, rozterki, jak się mówi, ale to w każdym związku tego typu. Ale tyle jesteście lat, 13 lat tego typu. No właśnie. A Daniel Magical zachwycił się, że jak da różę, ją przeprosi inne rzeczy, to będzie git majowa. Nie. Słuchajcie. To nie na takiej zasadzie działa. Ona jest spalona przez ludzi, przez innych tego. Słuchajcie. Ona jest spalona tego. A Daniel Magical, przypuszczam, że to jest jego pierwsza miłość, można powiedzieć, u Daniela Magicala, z tego powodu, że nigdy miłości nie miał może. Dlatego on się zauroczył, jak się mówi, bo to nie jest miłość, tylko zauroczenie się może. Ale to trochę za późno tego typu. Właśnie. To jest moje zdanie, nie wiem jak wy to na ten temat powiecie, co na ten temat sądzicie. To jest moje zdanie, wasze macie. Możecie pisać na ten temat. Pozdrawiam was, smacznego życzę, trzymajcie się, cześć.